Cześć kochani, tu Sielska, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj zaczynamy serię filmików podsumowujących rok 2020 i tak, on był tak ogólnie rzecz biorąc do bani, przynajmniej w większości przypadków, więc skupimy się po prostu na makijażu. Dzisiaj zaczynamy od palet. Zaczynamy od palet, a później opowiem Wam o moich ulubionych kosmetykach wysokopółkowych. Osobno zrobię podkłady, osobno zrobię oczywiście kosmetyki drogeryjne. Cały czas mówimy o kolorówce i jeszcze będzie jeden filmik poświęcony pielęgnacji. I chociaż jak znam siebie, to wrzucę w miniaturce coś w stylu best of 2020, to miejcie na uwadze, że są to moje ulubione kosmetyki mijającego już roku, nie najlepsze, bo żebym mogła robić taki ranking, to musiałabym przetestować wszystko lub prawie wszystko i później się wypowiedzieć, co moim zdaniem jest dobre, a co złe, a ja po prostu opowiem Wam o tym, po co najczęściej sięgałam w roku 2020. To co? Palety, zaczynamy. No i może właśnie zaczniemy od czegoś, co pojawia się tylko w takich podsumowaniach rocznych albo w jakichś takich zbiorczych ulubieńcach, bo jest to paleta, która jest niedostępna już, nie ma jej na rynku i jeśli jesteście już ze mną od jakiegoś czasu, to wiecie, co teraz pokażę, tylko wyczyszczę troszeczkę o spodnie. Moi drodzy, to jest współpraca firmy Tarte i youtuberki albo blogerki ASPYN OVARD. To jest paleta, słuchajcie, która jest idealną jak dla mnie paletą neutralną, takim dzienniakiem. Co prawda jest tutaj róż i rozświetlacz, które są bardzo dobrej jakości. Róż to jest oczywiście ta formuła Amazonian Clay. No, rozświetlacz piękny, szampański, bardzo ładnie wyglądający na mojej twarzy, ale ja w gruncie rzeczy skupiam się tylko na cieniach. To jest paleta, w którą sięgam zawsze tak naprawdę, kiedy tak do końca nie wiem, co ja chcę na tych oczach, ale chcę wyglądać lepiej, chcę się czuć lepiej. Te cienie blendują się praktycznie same, są bardzo łatwe we współpracy, błyskotki są mięciusieńkie, ona do tego delikatnie pachnie, to jest taki standardowy zapach palet marki Tarte, więc ja nie wiem, czy testery są w Sephorze wystawione, bo można sobie tam zawsze niuchnąć, ale wydaje mi się, że w obecnej sytuacji jest to niemożliwe. No one mają taki niezbyt agresywny, ale jednak charakterystyczny zapach. I ja szczerze mówiąc myślałam, że tą paletkę zastąpi mi Bohema, bo chociaż nie są to zamienniki 1 do 1, no to Bohema, czyli współpraca Glam Shop i Zuzi z La Makeup Bella, to też są te neutralne, bardzo delikatne, dziewczęce klimaty. No ale jak wiemy, tamta paletka u mnie się nie sprawdziła. Zalinkuję Wam filmik na górze, w którym tłumaczę dlaczego. No to jest coś, po co sięgam od lat i dlatego musiała się tutaj pojawić. Słuchajcie, taki mały wyróżnienie małe, to chciałam powiedzieć. Mój ulubiony cień beżowy, tu się pojawią też cienie pojedyncze. Cień beżowy mat to jest Wet n Wild ColorIcon w odcieniu Creme Brulee. Ja mam tutaj u siebie chyba, kurczę, 3 takie egzemplarze, bo boję się, że je wycofają.
Kiedy nie mam w paletce beżu, albo był jeszcze czas, że podróżowałam i brałam sobie jakąś małą paletkę, gdzie oczywiście z racji ograniczonej liczby cieni nie było tego odcienia, to jest coś, co ja zawsze na powiekę zaraz po nałożeniu bazy na siebie nakładam, no to właśnie to ze mną jechało. To jest idealny, jeśli chodzi o mój odcień cery, właśnie odcień beżu, lekko napigmentowany, na tyle, żeby przykryć troszeczkę moje przebarwienia, żyłki i tak dalej. Świetnie się na nim inne cienie blendują, więc chociaż to jest taki bardzo niepozorny kosmetyk, to jednak musiał się w takim rocznym podsumowaniu pojawić. Kolejna paletka, która po raz kolejny pojawia się w rocznych ulubieńcach, bo tak, ja zanim usiadłam do tego filmiku, przez kilka ostatnich dni oglądałam, słuchajcie, moich wszystkich ulubieńców z mijającego już roku i tak z czystej ciekawości zajrzałam sobie do ulubieńców roku 2019 i ta paletka i dwie kolejne, o których zaraz, zaraz powiem, też się tam pojawiły. Słuchajcie, to jest paletka Nabli z tej serii Cutie Palette, jedyneczka Nude. No widać, że lubię pewien odcień cieni, pewną grupę kolorystyczną. No u mnie dużo koloru się nie pojawia. Ja lubię takie neutralne, naturalne makijaże. Te cienie są bardzo miękkie, bardzo znowu łatwe we współpracy. To była paletka, która bardzo często lądowała w mojej kosmetyczce, kiedy wyjeżdżałam poza miasto. Te cienie, to już wszyscy o tym wiemy, to są cienie lateksowe, one wydają się lekko błyszczące w palecie, ale na powiece zatracają tą satynowość swoją, wyglądają na matowe. Troszeczkę trzeba ten jaśniejszy budować, on nie jest mocno napigmentowany, żeby osiągnąć konkretny efekt tym cieniem trzeba go troszeczkę nałożyć, ale nie jest to jakaś żmudna praca, efekt zawsze jest spektakularny i zadowalający. Te błyskotki, słuchajcie, zwłaszcza te dwa, bo ten Moonlight jest dosyć taką delikatną perłą, natomiast ten złoty i różowo-złoty są miękkie, mocno napigmentowane, spektakularne, pięknie się trzymają moje powieki bez kleju pod brokat, bo ja przypomnę, z racji tego, że mam opadającą powiekę, jednak mam problem z utrzymywaniem się takich cieni błyszczących, a tutaj nie ma tego problemu. Paletka, po którą drugi rok z rzędu sięgałam bardzo często i dlatego pojawia się tutaj. Taką samą paletką, <laughs> to znaczy z tej samej kategorii, to jest paletka, słuchajcie, też taka nieduża od Charlotte Tilbury z serii Luxury Eyes, dobrze mówię? Luxury Palette, opcja kolorystyczna, bo tych paletek jest sporo, Pillow Talk. Bardzo niepozorna. Ten cień błyszczący to jest bardziej taki topper na przeźroczystej bazie, mnóstwo brzoskwiniowo-złotych drobinek.
Ja, słuchajcie, w tym filmiku będę powtarzać się. Jeśli śledzicie mój kanał na bieżąco, to usłyszycie bardzo dużo stwierdzeń, które już żeście usłyszeli na temat tych palet. To jest moja romantyczna paleta, kiedy chcę w niej wyglądać bardzo delikatnie, romantycznie, wiecie, taka zakochana kobieta, to sięgam po to. Bardzo dobrze się w tym czuję, bardzo ładnie w tym wyglądam, bardzo elegancko. To nie jest paleta do zrobienia oczywiście mocnego makijażu, a i też opcji tutaj zbyt wiele nie ma, bo tylko są 4 cienie. Ona jest droga, przyznaję. I gdy ją kupowałam, miałam bardzo mieszane uczucia, ale słuchajcie, nie żałowałam ani jednego <laughs> centa na tą paletę. I tak w sumie jak kupuję, słuchajcie, palety, cienie, to szukam zamienników, z tym, że jeszcze mi się nie udało tego zrobić. No tak, jeśli chodzi o maty, to raczej jakbym się tak bardzo uparła, to można byłoby to zrobić, nawet jeśli chodzi o ten taki bardzo delikatnie błyszczący cień, natomiast ten topper jest jedynym w swoim rodzaju. I to jest, mam wrażenie, jak na razie nie do podrobienia. Znaczy ja jeszcze nie znalazłam zamiennika tego cienia, a mam wrażenie, że w nim tkwi tajemnica całej palety, więc no jeśli chodzi o ulubieńców 2020, to ta paleta jak najbardziej. Ostatnia z serii paletek, które już wcześniej zawitały do ulubieńców rocznych i to jest też taka paletka dosyć romantyczna, wiosenna, szczerze mówiąc, bo ja bardzo często, nieświadomie, ale tak się jakoś składa, że jak przychodzi wiosna, to ja właśnie nabieram ochotę na tą paletę i bardzo często po nią sięgam. To jest paletka firmy ColourPop, nazwa Sweet Talk, tak, dobrze mówię, słuchajcie, no brzoskwinki, róże. Są dwa prasowane brokaty, po które ja niezwykle rzadko sięgam, bo ja nie jestem fanką brokatu. Przede wszystkim dlatego, że bardzo ciężko się go później domywa. Ja go potem noszę w różnych częściach twarzy przez kilka dni. Te nakładają się niezwykle łatwo, tak, trzeba je przykleić na klej do brokatu, żeby trzymały się po prostu cały dzień. Później się nie osypują dzięki temu i przyznaję, że dosyć łatwo schodzą. I właśnie nie mam z nimi problemu. Chociaż, tak jak powiedziałam, nie jestem fanką tego wykończenia. Ten odcień, jak on się nazywa? Side to Side, piękna drobinka. Tu jest znowu i różowo, i lekko złoto, i brzoskwiniowo. Cała paleta jest utrzymana w takich ciepłych odcieniach, sięgam po chusteczkę. Ja jestem fanką cieni od ColourPop. Uważam, że zarówno błyski, jak i maty są świetnej jakości. To jest taka stała jakość, po którą paletkę bym nie sięgnęła tej firmy, a mam ich u siebie sporo. Jedną jeszcze dzisiaj zobaczycie w dzisiejszym podsumowaniu. To nigdy się nie zawiodłam. Przyznaję, że nie pamiętam, czy ta paleta, o której teraz powiem, pojawiła się w ubiegłorocznych ulubieńcach, bo nie wiem, kiedy ją kupiłam. Natomiast jestem pewna, że w tym roku, 2020, bardzo często do niej zaglądałam.
I to jest po prostu paletka, już ją otworzyłam, paletka Fame też, jeśli chodzi o markę ColourPop. Moi drodzy, to jest paleta dosyć neutralnych, wręcz chłodnych odcieni, z tym, że one tutaj wyglądają troszeczkę szarawo, mi się wydaje. Jest troszeczkę brązów neutralnych, jest troszeczkę szarości rzeczywiście, ale te szarości mają takie bardzo delikatne, fioletowe podtony. Nie na tyle mocne są te podtony, żeby tutaj mówić już o fioletowych cieniach, ale one właśnie tak na mojej karnacji, na mojej powiece wyglądają, takie lekko fioletowawe. Macie, kochani, 4x4, 16 cieni, znowu macie świetnej jakości maty, masełkowe błyskotki, bardzo dużo opcji kolorystycznych, znowu jest świetna jakość. No i właśnie zanim pojawiły się inne neutralne i chłodne palety, ponieważ swojego czasu mało było takich palet na rynku dobrej jakości, teraz mam wrażenie, tego pojawia się troszeczkę więcej ostatnio, w ostatnich miesiącach, no to kiedy właśnie chciałam iść w chłodniejsze tony, no to sięgałam zawsze po tą paletę i zawsze byłam zadowolona. Doszliśmy do palety, kochani, którą mam dzisiaj na sobie i to jest paletka Viseart Paris Edit w pięknych odcieniach różu, delikatnego fioletu, ale też i brzoskwinkę tam się znajdzie. Moi drodzy, bardzo fajne opakowanie. Cienie nie są dużego rozmiaru, ale powiem szczerze, że mi to absolutnie nie przeszkadza. Brudzi się to lustereczko z drugiej strony, czekajcie, tu jest lustereczko i ono się bardzo brudzi od tych błyszczących cieni, ale każda paleta, która nie ma, słuchajcie, tej osłonki, tak ma, mam wrażenie. Tu maty są świetne, znaczy wiecie, błyskotki są niezwykle miękkie i bardzo intensywne. Przypominają mi troszkę cienie błyszczące od Pat McGrath. Tak samo miękkie, tak samo trwałe, tak samo spektakularny efekt dają. Dobry makijaż zrobić tą paletą jest niezwykle łatwo. Mam wrażenie, że gdzie nie sięgniecie, to będzie dobrze, bo to jest znowu jedna z tych palet, która jest moim zdaniem bardzo dobrze skomponowana. To bardzo ułatwia robienie makijażu, zwłaszcza kiedy, tak jak ja, nie jesteście zbytnio uzdolnieni artystycznie. No i właśnie dobieranie tych odcieni, żeby one dobrze wyglądały na powiece, żeby to ładnie się ze sobą zgrywało i było spójne. To jest to. No ja się długo nosiłam z zakupem paletki Viseart, bo te cienie nie są tanie, ale zaskoczyła mnie jakość. Zaskoczyło mnie w gruncie rzeczy to, jak często po nią sięgałam, bo chociaż to są moje odcienie, to częściej się mnie widzi jednak w neutralnych, zakryję to lusterko, w beżach, w brązach, w takich kolorach niż w różach i fioletach. A tu aż mi się chciało te odcienie nosić, wiecie? Zawsze byłam zadowolona i przyznam szczerze, że troszeczkę katowałam tą paletę w zeszłym roku, więc ona jak najbardziej musiała się znaleźć w tym zestawieniu. Jeśli mowa o różach i fioletach, to już wchodzimy tutaj, kochani moi drodzy, W cienie Nataszy Denony musiały się tutaj pojawić. I pojawią się nie wszystkie palety, które mam, ale na pewno musi się pojawić paleta Love, którą kupiłam z okazji walentynek sobie sama w zeszłym roku, pamiętam, to czy nie? W zeszłe walentynki, w tym roku jeszcze. 15 cieni, świetne maty, świetne błyskotki. Wy wiecie już, że jestem fanką Nataszy Denony. Wydaje mi się, że albo się jej palety kocha, albo się ich nienawidzi. No ja jestem po tej zdecydowanie stronie fanów i to jest jedna z tych palet, którą bardzo lubiłam się bawić w zeszłym roku. Można zrobić nią bardzo delikatny makijaż, można pójść w bardzo mocne odcienie, w bardzo mocne tony. Są dwa duochromy, ten Giving i Pure Love. Czekajcie, uda mi się zesłoczować? Ja nie jestem dobra w swatchach. Ten Giving ma bardziej przeźroczystą bazę, przez co to jest taka bardzo delikatna iskierka na oczach. No już ten Pure Love fioletowy to już jest taki intensywniejszy. No słuchajcie, te cienie świetnie wyglądają, świetnie się noszą. Wydaje mi się, że muszę wspomnieć o czymś, o czym zawsze mówię, kiedy mówię o cieniach tej pani. Słuchajcie, Natasha ma talent do komponowania palet. To, o czym wspominałam przy palecie Viseart, że ona jest tak fajnie skomponowana, że nieważne jakiego cienia się użyje, to zawsze wygląda dobrze. U Nataszy też tak jest. Jakość jakością, kompozycja jest świetna, co bardzo ułatwia znowu korzystanie z tych cieni. No musi się tutaj pojawić też paleta, słuchajcie, Glam, która pojawiła się kilka miesięcy temu, ale nie mogę przestać jej używać. To jest kolejna z serii tych takich, słuchajcie, plastikowych, mniejszych palet o mniejszym rozmiarze cienia. I ja mam właśnie dwie palety plastikowe i dwie w skórzanym opakowaniu. One są droższe, mają większą wytłoczkę, jeśli chodzi o cienie. I przyznaję, że tak jak w tych większych właśnie skórzanych mam czasem problem z pojedynczymi cieniami, zwłaszcza z matami, chociaż nie zawsze. Jeśli chodzi o blendowanie, o znikanie w ciągu dnia, zawsze znajdzie się jakiś cień, do którego mogłam się przyczepić. To jeśli chodzi o te plastikowe paletki, to nie ma żadnych takich cieni. No to jest dla mnie po prostu paleta idealna. I tutaj jest i neutralnie, i chłodno, i macie złotko, jeśli byście chciały odrobinę ciepła, macie troszeczkę różu. Jakość jest świetna, kompozycja jest świetna. No, są to jedne z moich ulubionych palet, jeśli chodzi o formułę cienia. I tutaj ostatnia to właśnie jest paleta, która wydaje mi się, że też pojawiła się w zeszłym roku w podsumowaniu. Natasha Denona Gold Palette. No to już wiadomo, są brązy i złotka i to jest właśnie jedna z tych palet, która ma skórzane opakowanie i większą formułę cienia i właśnie te zielonkości u mnie kuleją. Przyznaję, że one znikają mi w ciągu dnia. Nie mam problemu z blendowaniem tego zielonego matowego cienia, ale one bardzo szybko w przeciągu godziny, dwóch Ulatniają się, co nie zmienia faktu, że zielonkości rzadko noszę, a reszta jest fenomenalna. I pewnie znajdzie się kilka osób, które by mnie spytały, no dobra Iza, ale którą lubisz tak najbardziej? Bo co prawda mam jeszcze Mini Glam Palette, którą bardzo polubiłam, ale jednak nie sięgałam po nią tak często jak po tą większą wersję. I mam jeszcze u siebie Sunset Palette, która jest świetna, ale znowu nie sięgałam po nią tak często, na tyle często, żeby ona się tutaj dzisiaj w tym zestawieniu pojawiła. A z tych trzech ciężko jest wybrać jedną, moi drodzy, no bo oczywiście inne zestawienia kolorystyczne, ale jednak byłaby to <laughs> glam. Może też dlatego, że jest tu odrobina złotka, tak jak powiedziałam, więc jakbym miała na ten odcień właśnie ochoty, to mogę to zrobić i tą paletą. Jest ta namiastka różu i fioletu, więc też mogę w tą stronę pójść. No gdybym miała mieć jedną paletę Nataszy, to zdecydowanie byłaby to glam. Zanim, moi drodzy, przejdziemy do ostatniej paletki dzisiejszego zestawienia, troszeczkę pojedynczych cieni, jedyneczek tak zwanych. I zaczniemy drogeryjnie, bo od cieni Maybelline Color Tattoos. One się musiały tutaj pojawić, bo ja po pierwsze uważam, że to jest jedna z najlepszych formuł cieni kremowych, które działają po prostu na mojej powiece opadającej. One się nie zbierają, trwają tam cały dzień, dzielnie. I chociaż mam kilka tych cieni, jeśli chodzi o tą formułę, to moje ulubione są, słuchajcie, dwa, mianowicie 98 Creamy Beige i to jest matowy cień, taki dosyć neutralny brązik i On and On Bronze. Tu już jest troszeczkę drobiny rozświetlającej. Ja miałam cienie błyszczące w kremie z MAC, miałam od Charlotte Tilbury, z Rimmela czy z Revlonu? Z Revlonu chyba oni mają też takie kremowe. Słuchajcie, no nic na tej mojej powiece tak nie siedzi jak cienie Color Tattoos. One rzeczywiście zasłużyły na tą swoją nazwę, przynajmniej w moim przypadku. Zwłaszcza latem po nie sięgam, zauważyłam. Wtedy, kiedy właśnie więcej kremów na siebie nakładam, ten makijaż jest taki bardziej, jest go przede wszystkim mniej. To wjeżdża na powiekę, bezproblemowo się to wszystko blenduje, nakłada palcem, pędzlem, cały dzień tam siedzi. Jeśli chodzi o błyski takie bardzo intensywne, to ja może i nie lubię brokatów, ale jeśli chodzi o cienie Glitter Scattered Light Glitter Eyeshadow od Hourglass, to mam słabość, moi drodzy. To jest taki prasowany brokat, można powiedzieć, z tym, że on jest bardzo drobno zmielony, jakby wymieszany z klejem. To wszystko się pięknie do palca klei, ja nie muszę nakładać pod te cienie glitter glue od NYX, czyli żadnego kleju pod brokat. Pięknie się to skrzy, taką bardzo wielowymiarową, wiertara się na górze włączyła, taką wielowymiarową drobiną się to pięknie skrzy na powiece. Piękny efekt to daje. One zwłaszcza w sztucznym świetle albo w takim zachodzącym słońcu wyglądają przepięknie. Mam ich kilka, ale moje ulubione odcienie to jest Smoke i Reflect. Ja Wam je tutaj zesłoczuję. Słuchajcie, to jest Smoke, to jest Reflect.
Ciężko je porównać do jakiejkolwiek innej formuły takich błyszczących cieni, bo one naprawdę są wyjątkowe w tej swojej wielowymiarowości. Mniej się błyszczą niż turbopigmenty, powiedziałabym, ale wydaje mi się, że dlatego, że ta drobina w turbopigmentach jest większa. Z tym, że turbopigmenty na mnie przynajmniej pod koniec dnia wyglądają sucho i nieświeżo, a te cienie od Hourglass jednak wyglądają pięknie przez cały dzień. Z tym, że tak jak powiedziałam, to jest inny rodzaj blasku, one inny efekt dają, ale ja przyznaję, że ostatnio preferuję ten efekt właśnie niż turbopigmenty. I jeszcze jeden cień, słuchajcie, pojedynczy, to jest znowu coś od ColourPop, to jest formuła cienia Super Shock Shadow. Zawiesiłam się na chwileczkę. Super Shock, one są takie bardzo miękkie, taka poduszeczka, moi drodzy. Niektórzy to nazywają cieniami kremowymi, ale to nie jest cień kremowy. To jest jednak sprasowany proszek, bardzo miękki. Ja Wam nie pokażę, jak miękki, ponieważ mój jest już stary, bardzo stary. Do tego stopnia stary, że jest twardy już, z tym, że zauważyłam, że kompletnie nie zmieniło się to, jak wygląda u mnie na powiece, więc chociaż mam drugą wersję tego cienia, to jej nie otwieram. Na razie korzystam z niej. To jest, słuchajcie, odcień Sailor. O, i to jest przeźroczysta baza. Muszę tutaj sporo nałożyć, żebyście w tym sztucznym świetle widzieli ten blask. Przeźroczysta baza z takim neutralnym blaskiem. Tu jest troszeczkę beżu i troszkę zielonkości, i trochę niebieskości. Bardzo często kładłam na mojej powiece tylko bronzer, żeby sobie zarysować kontur powieki i kładłam to. Ja lubię bardzo tą formułę cienia od ColourPop, a odcień Sailor jest moim ulubionym. Ostatnia paletka na dzisiaj, słuchajcie, i z tego co widzę po tej mojej stercie, którą tutaj ułożyłam, to chyba jest jedyna paleta drogeryjna. Ja nie mam nic do cieni drogeryjnych, słuchajcie, ale jakoś tak wyszło w tym roku, że częściej sięgałam po te wysokopółkowe. Moi drodzy, Wy pewnie już wiecie, to jest Nudes of New York firmy Maybelline. Paleta, która tak mnie zaskoczyła w tym roku. Zwaliła mnie z nóg po prostu. Znowu neutralne, troszeczkę ciepła, troszeczkę chłodu. Macie złotka, macie tutaj fioletu i różu odrobinkę. Te błyski, powtórzę się, to nie są bardzo intensywne cienie. To jest raczej taka paleta codzienna do biura, ale jakość tu jest niesamowita. Mnie bardzo zaskoczyły maty, bo wiecie, to, że można znaleźć dobry, błyszczący cień w palecie drogeryjnej, to my już wiemy, natomiast z tymi matami często jest ciężko. A tu jest tak dobrze, że ja po prostu nie mogłam tej palety odłożyć. Były takie tygodnie, że nosiłam ją codziennie na sobie i ona ze mną jeździła. To opakowanie no jest takie, jakie jest. Jest drogeryjne, jest plastikowe, nie ma lusterka, ale nic to. Słuchajcie, te cienie są świetnej jakości. Ja jej nie widziałam jeszcze stacjonarnie, chociaż wydaje mi się, że kilka osób wśród Was napisało mi, że ją w Hebe ktoś widział.
Ja ją kupiłam, przyznaję, na notino.pl, gdzie ona bardzo często jest w promocji. Ona chyba kosztuje coś około 60 zł, a ja ją chyba kupiłam za 30. Słuchajcie, to jest najlepsza drogeryjna paleta, jaką u siebie mam. Nie mówię, że to jest najlepsza drogeryjna paleta w ogóle tam, bo tak jak powiedziałam, musiałabym przetestować wszystkie, a ja jednak niewiele palet drogeryjnych w tym roku kupiłam, bo one po prostu mi się nie sprawdzają. Nauczona doświadczeniem, nie chciałam wydawać pieniędzy, a tu zaryzykowałam troszkę i nie żałuję. Moi drodzy, jeśli chodzi o zestawienie moich ulubionych palet i cieni roku 2020 ode mnie na dzisiaj to wszystko. Tak, nie wszystkie palety, które pojawiły się na przykład w miesięcznych ulubieńcach, trafiły dzisiaj do tego filmiku, ale to dlatego, że starałam się zebrać takie creme de la creme, czyli palety, po które sięgałam dłużej niż na przykład jeden miesiąc. Tak. Do siebie zapraszam w środę, moi drodzy, i tak jak zapowiadałam, opowiem Wam o moich ulubionych kosmetykach roku mijającego, jeśli chodzi o kolorówkę wysokopółkową. O tym będzie w środę. Ode mnie na dzisiaj już dziękuję. Do zobaczenia. Na razie. Pa.